Cześć kochani, z tej strony Radosław Rygielski. Dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w kolejnej bardzo szybkiej aktualizacji rynku Bitcoina. Jak wiecie, miały być analizy codzienne, dzisiaj zbyt dużo na rynku się nie dzieje, więc chcę Wam po prostu powiedzieć, abyście uzbroili się w cierpliwość, pamiętali o zarządzaniu kapitałem i również po prostu dbali o swój kapitał, tak? Bo ostatnia analiza przedwczorajsza, tutaj określała możliwy ruch spadkowy, cena spadła od razu po około godzinie od analizy, więc szybka realizacja, ale po wczorajszej analizie cena tutaj miała spaść, spójrzmy, co zrobiła. I cena tutaj ok, jakiś bardzo lokalny ruch spadkowy rozpoczęła, tak? Ale w tym momencie tutaj jest to lokalna konsolidacja, więc w takich momentach warto uzbroić się w cierpliwość. Ja wam tylko robię taki szybki update, uzbrójcie się proszę, proszę w cierpliwość. Pamiętajcie o tym, żeby ustawić na dobrym poziomie stop loss, tak, żeby po prostu była to mała część waszego kapitału, bo załóżmy w razie nierealizacji tego scenariusza po prostu stracicie środki, ale które wy wcześniej wybraliście jako możliwy kapitał na straty, tak, bo to od was zależy, jaka to jest wartość, więc chcę tutaj po prostu powiedzieć, że ja sam czekam cierpliwie na rynkach, jak wiecie, czasem są takie analizy, jak której załóżmy była to przedostatnia analiza, gdzie mieliśmy od razu realizację, godzinę po tym dotarcie bardzo dynamiczne do dwóch poziomów, które wyznaczyłem, a po ostatniej analizie na razie tutaj osiągnęliśmy ten pierwszy poziom, który w ogóle był osiągnięty już podczas renderowania filmu, więc przepraszam Was, ale to była analiza z bardzo niskiego tutaj interwału. Co ważne, pamiętajcie proszę, że w najbliższy wtorek o godzinie 20, czyli 11 sierpnia o godzinie 20 będzie bardzo ważny live. Pokażę Wam tę zasadę na rynku Bitcoina, z czego ja korzystam. Pokażę Wam również narzędzie, które Ty sam będziesz mógł wykorzystać w przyszłości. I też zobaczycie, jak my sobie handlujemy w klubie Tradera Premium, czyli właśnie na zamkniętym forum, o którym też troszeczkę powiem. Co ważne, kochani, też postanowiłem, że dzisiaj, skoro teraz oczekujemy cały czas tutaj na dalszy ruch z tą analizą, to po prostu też postanowiłem, że dzisiaj o godzinie 20 zrobimy takiego spontanicznego live'a na Facebooku, na YouTubie. Do niego nie będzie linków, on po prostu się pojawi Wam na YouTubie i na Facebooku. Tam zrobimy takie Q&A półgodzinne i również będzie aktualna sytuacja rynku Bitcoina dziś o godzinie 20, czyli 9 sierpnia. Czyli dzisiaj 9 sierpnia godzina 20, YouTube i Facebook będą te same live'y bez żadnych linków, one po prostu Wam się wyświetlą i na tym live'ie sobie porozmawiamy, podpowiadamy na Wasze pytania przez pół godzinki, też zrobimy aktualną sytuację. Myślę, że do godziny 20 wszystko się na rynku wyklaruje. Co ważne, a 11 sierpnia we wtorek będzie już bardzo bardziej konkretny live. Pokażę wam konkretne narzędzia, będzie ten live trwał około godziny, do półtorej. Pokażę wam konkretne narzędzia na Bitcoinie, z których Wy sami będziecie mogli później korzystać, bo zresztą widzicie, jak tutaj wszystko funkcjonuje na żywo przed tym, jak coś się wydarzy. Jak to załóżmy, chciałem zobaczyć też, jak ja korzystam ze stop lossów, z pozycji na rynkach, to około 2-3 analiz temu pokazałem właśnie przykładowe rozegrania na moim rachunku, więc serdecznie Was też tam zapraszam. Dziękuję Ci serdecznie, że jesteś. Chciałem tak właśnie powiedzieć Wam dwa słowa, że sam teraz czekam, żebyście nie czuli się Osamotnieni tutaj z analizami sytuacji na rynku Bitcoina. Jeszcze dzisiaj o 20 się słyszymy na krótkim live'ie, a we wtorek będzie już jeszcze bardziej konkretny live. Zapiszcie się proszę na tego live'a wtorkowego, który będzie bardzo ważnym spotkaniem. Tutaj klikając pierwszy link pod opisem w tym filmie, tak to będzie Klub Tradera, webinar sierpień. Klikacie rezerwuję bezpłatne miejsce, zostawiacie maila, rezerwuję bezpłatne miejsce i tam otrzymacie link do wtorkowego spotkania, a dziś będzie taki króciutki live, do którego linków nie będzie, on się pojawi Wam sam na YouTubie i na Facebooku. Ok, kochani, nie przedłużam, bądźmy cierpliwi, ustawmy stop lossa i czekajmy, ponieważ tak też czasem będzie na rynkach. Dzięki, że jesteście. Pamiętajcie proszę, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest tylko moja osobista opinia. Słyszymy się dziś o 20, krótki live i bardzo ważny live konkretny we wtorek, też o 20. Zapiszcie się na niego, klikając pierwszy link w opisie pod tym filmem. Cześć!